Młoda, piękna, subtelna, nieznana. Dziewczyna na jednym z najpiękniejszych i najbardziej wrażliwych, choć nie najbardziej spektakularnych, portretów Jana Matejki. Uważnym okiem spójrzmy na dzieło dziewiętnastoletniego artysty. Konserwacja odsłoniła delikatny sposób malowania i portretowania. Malarz nie koncentrował się tu na rekwizytach, które informują o profesji modela i jego osiągnięciach, ale na życiu wewnętrznym postaci, na nastroju i psychice. Kim była, że tak wiele uwagi poświęcił jej Jan Matejko? Porównajmy nieznajomą do młodych kobiet na innych portretach Matejki, malowanych olejno lub szkicowanych ołówkiem około tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli w czasie, gdy powstało interesujące nas dzieło. Szybko można dostrzec cechy charakteryzujące wygląd dziewczyny z portretu. Owal nieco pociągłej twarzy, kształt nosa z garbkiem, ostry wykrój drobnych ust, mocne wycięcie sporego podbródka, miękkość policzków o wyraźnie zarysowanych kościach jarzmowych, brwi. Nad powiekami gęste i ciemne, a gdy załamują się, by opaść nisko, niemal do kącików oczu, rzadsze i delikatne. Duże, ciemne, wypukłe oczy. Fryzura ułożona z gładko uczesanych włosów z przedziałkiem pośrodku i piękna, długa szyja z całkiem mocną grdyką. Na tym analogie się nie wyczerpują. Uderza wręcz podobieństwo w zakresie cech charakterologicznych widocznych w całej postawie młodej dziewczyny i jej zachowaniu. Spokój, introwertyczny charakter, pod opuszczonymi powiekami spojrzenie w dół, zamyślenie i głęboki, nieco melancholijny wyraz nie tylko oczu, ale całej postaci. Wszystkie cechy wskazują na to, że jest to siostra Jana Matejki, Maria, dwa lata starsza od swego utalentowanego brata. W czasie malowania portretu miała dwadzieścia trzy lata.
Miała dziewięć lat, gdy zmarła jej matka. Maria wychowywała się w rodzinie troskliwej i zżytej ze sobą. Kochała wszystkich sześciu braci, ceniła ich dokonania. Franciszek był naukowcem, Zygmunt i Edmund bohaterami walczącymi o wolność podczas Wiosny Ludów. Jan niespodziewanie objawił wybitny talent plastyczny, malując w wieku zaledwie piętnastu lat zbiorowy portret rodzinny. Ojca z młodszym rodzeństwem, które jeszcze pozostało w domu. Przywiązanie Jana do starszej siostry nigdy nie osłabło. Po latach, gdy odwiedziła go Maria, natychmiast namalował jej kolejny wizerunek. Dojrzałej kobiety o pięknych, ciemnych oczach i wciąż nieco melancholijnym spojrzeniu. Czy ten ostatni już portret Marii jest wyrazem tęsknoty za miłością rodzinną i radościami dzieciństwa, o których artyście przypomniała wizyta ukochanej siostry? Maria, dostrzegając talent malarski Jana, cierpliwie wspierała ambitnego brata. To ona zainspirowała bohaterki jego młodzieńczych prac i pozowała do ich przedstawień na rysunkach i obrazach. Jej rysy, a nawet pewne cechy charakteru, jak spokój i subtelność, noszą Barbara Radziwiłłówna, Jadwiga Andegaweńska, Dwórka na obrazie, Otrucie Królowej Bony, Polonia, a nawet Matka Boska. Im bardziej dojrzewał Jan, im dłużej przyglądał się nieco starszej siostrze, tym wyraźniej zaczynał dostrzegać w jej skromnej osobie ukryte piękno. Fascynowała go jej delikatność, urok i dziewczęcy wdzięk oraz pełen dobroci charakter. To pod jej wpływem powstał kobiecy ideał urody młodzieńczego artysty. Subtelnej dziewczyny o drobnych rysach i ogromnych ciemnych oczach, przez które czasem udawało się zajrzeć do jej wnętrza, pod powierzchnię skupionej, melancholijnej twarzy. Po powrocie z Monachium nowa piękność zafascynowała dwudziestodwuletniego malarza. Młodziutka Teodora Giebułtowska. Smagła, o szaro-fiołkowych oczach, do niedawna pobierająca u niego lekcje rysunku, obdarzona ciętym humorem oraz egotystycznym i nieco apodyktycznym charakterem, które uczyniłyby z niej doskonałą aktorkę, a nawet operową diwę, gdyby rodzina pozwoliła jej zrealizować marzenia o teatralnej karierze. Teodora zawładnęła wyobraźnią, a wkrótce także sercem i całym życiem artysty, odgrywając odtąd rolę pełnych temperamentu kobiet w malarskich dziełach mistrza.
Maria, w przeciwieństwie do Teodory, obdarzonej teatralną wręcz urodą, nie była bardzo urodziwa, ale czułe i kochające oko brata potrafiło odkryć jej wewnętrzne piękno i subtelne uroki młodzieńczego wyglądu.